Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kanale Polskie Wiadomości i Aktualizacje. Jeśli jesteście emerytami, rencistami albo po prostu chcecie wiedzieć, co naprawdę dzieje się z emeryturami w Polsce, to dzisiejszy materiał jest właśnie dla Was. Od 10 lutego ZUS wprowadza zmiany, o których mówi się coraz głośniej, ale niestety nie zawsze jasno i zrozumiale. A przecież chodzi o pieniądze, które co miesiąc trafiają na wasze konta i od których zależy codzienne życie. Wielu seniorów zadaje sobie dziś to samo pytanie. Czy moja emerytura się zmieni? Czy dostanę mniej? Czy może pojawią się nowe zasady, o których nikt wcześniej nie uprzedzał? Nic dziwnego, że pojawia się niepokój, bo informacje są sprzeczne, a nagłówki w internecie często straszą zamiast wyjaśniać. Dlatego dziś, spokojnie i bez zbędnych emocji, przejdziemy przez to, co faktycznie się zmienia, kogo to dotyczy i na co warto zwrócić szczególną uwagę. Zostańcie ze mną do końca tego filmu, bo wyjaśnię wszystko prostym językiem, tak jak rozmawia się przy stole, a nie w urzędzie. Jeśli cenicie rzetelne informacje, bez plotek i sensacji, to jesteście w dobrym miejscu. Zaczynajmy. Zacznijmy spokojnie, bez nerwów. ZUS od lat wprowadza różne zmiany, jedne mniejsze, inne większe, ale te, które zaczynają obowiązywać od 10 lutego, są o tyle istotne, że dotyczą bardzo dużej grupy seniorów i mogą wpłynąć na wysokość wypłat, sposób ich przeliczania oraz na to, jakie dokumenty trzeba mieć w porządku. I właśnie dlatego tak wiele osób jest zaskoczonych, bo nie wszyscy śledzą komunikaty urzędowe, a informacje często są podawane w sposób trudny do zrozumienia. Wielu seniorów przez lata przyzwyczaiło się do tego, że emerytura przychodzi co miesiąc, mniej więcej w tej samej wysokości, czasem trochę więcej po waloryzacji, czasem trochę mniej po potrąceniach, ale generalnie bez większych niespodzianek. Tymczasem teraz ZUS kładzie większy nacisk na weryfikację danych, aktualność dokumentów oraz na sposób naliczania niektórych świadczeń dodatkowych. I to właśnie tutaj pojawia się najwięcej pytań i obaw. Jedna z najczęściej poruszanych kwestii dotyczy tego, czy zmiany oznaczają automatycznie niższe emerytury. I tu chcę Was uspokoić, bo nie jest tak, że wszystkim nagle zostaną obniżone świadczenia. Ale prawda jest taka, że w pewnych sytuacjach wysokość wypłaty może się zmienić, jeśli ZUS uzna, że dane, którymi dysponuje, wymagają aktualizacji albo ponownego przeliczenia. Dotyczy to zwłaszcza osób, które dorabiają, mają dodatkowe źródła dochodu albo przez lata nie zgłaszały zmian w swojej sytuacji. Wiele osób mówi: przecież ja nic nie zmieniałem, wszystko jest tak jak było. I często to prawda, ale ZUS działa według przepisów, które się zmieniają, a nie według tego, do czego my się przyzwyczailiśmy.
Od 10 lutego większe znaczenie ma to, czy dane w systemie są kompletne, czy zgadzają się okresy składkowe, czy nie brakuje informacji o zatrudnieniu sprzed lat. I właśnie dlatego niektórzy seniorzy mogą dostać pisma z ZUS-u, które na pierwszy rzut oka wyglądają groźnie, a w rzeczywistości są prośbą o uzupełnienie albo potwierdzenie informacji. Chcę w tym miejscu bardzo wyraźnie powiedzieć, jeśli dostaniecie list z ZUS-u, nie odkładajcie go na bok. Nawet jeśli pismo wydaje się skomplikowane albo napisane trudnym językiem, warto je przeczytać albo poprosić kogoś zaufanego o pomoc. Czasem brak odpowiedzi w określonym terminie może skutkować wstrzymaniem wypłaty albo opóźnieniem, a tego przecież nikt z nas nie chce. Kolejna ważna sprawa to dodatki i świadczenia uzupełniające, z których korzysta wielu seniorów. Mowa tu o różnych formach wsparcia, które przez lata były traktowane jako coś oczywistego, a teraz podlegają dokładniejszej kontroli. ZUS chce mieć pewność, że osoby pobierające te dodatki nadal spełniają warunki, które uprawniają do ich otrzymywania. I znów, nie chodzi o to, żeby komukolwiek coś zabrać, ale żeby system był zgodny z przepisami. W rozmowach z seniorami bardzo często słyszę, dlaczego ciągle coś zmieniają, dlaczego to takie skomplikowane, przecież w tym wieku człowiek chce spokoju. I ja to doskonale rozumiem. Emerytura to czas, kiedy człowiek chce wreszcie odetchnąć, nie martwić się urzędami i papierami. Niestety rzeczywistość bywa inna, dlatego tak ważne jest, żeby mieć podstawową wiedzę i nie dać się zaskoczyć. Od 10 lutego zmienia się też sposób komunikacji ZUS z częścią emerytów. Coraz więcej spraw przenosi się do systemów elektronicznych, co dla młodszych osób jest wygodne, ale dla wielu seniorów bywa problematyczne. Jeśli ktoś nigdy nie korzystał z profilu internetowego, może nawet nie wiedzieć, że pewne informacje są tam dostępne, a nie przychodzą już w formie listu. To kolejny powód, dla którego warto mieć kogoś, kto w razie potrzeby pomoże sprawdzić ważne wiadomości. Chciałbym teraz powiedzieć kilka słów o emocjach, bo to też jest bardzo ważne. Wiem, że kiedy słyszycie słowa pilne, zmiany, ZUS, to w głowie od razu pojawia się stres. Pojawia się myśl, znowu coś kombinują, znowu trzeba się martwić. Dlatego moim celem w tym filmie nie jest straszenie was, tylko danie wam poczucia kontroli. Wiedza naprawdę daje spokój, a im więcej wiecie, tym trudniej was zaskoczyć. Warto też pamiętać, że nie wszystkie zmiany są złe. Część z nich ma na celu uporządkowanie systemu, a w niektórych przypadkach nawet umożliwienie ponownego przeliczenia emerytury na korzystniejszych warunkach. Zdarza się, że seniorzy po latach odkrywają brakujące okresy składkowe albo dokumenty, które wcześniej nie były uwzględnione. Od 10 lutego procedury w tym zakresie są bardziej jednoznaczne, co może pomóc osobom, które chcą zawalczyć o należne im pieniądze. Bardzo ważne jest też to, żeby nie wierzyć we wszystko, co krąży w internecie albo jest powtarzane z ust do ust.
W ostatnim czasie pojawiło się mnóstwo plotek, że ZUS masowo obniża emerytury albo zabiera dodatki. Rzeczywistość jest bardziej skomplikowana i nie zawsze tak dramatyczna, jak próbują to przedstawić nagłówki. Dlatego zachęcam Was, żebyście sprawdzali informacje w rzetelnych źródłach i nie podejmowali pochopnych decyzji pod wpływem strachu. Jeśli dotarliście do tego momentu, to bardzo Was proszę, dajcie znać w komentarzu, czy temat Was dotyczy i czy chcielibyście, żebym w kolejnym filmie omówił konkretne przypadki, na przykład dorabianie do emerytury, renty rodzinne albo dodatki dla osób po 75 roku życia. Wasze komentarze naprawdę pomagają mi tworzyć treści, które są dla Was najbardziej przydatne. Na koniec chcę Wam powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Niezależnie od tego, jakie zmiany wprowadza ZUS, wasza emerytura to wasze prawo, wypracowane przez lata ciężkiej pracy. Nie bójcie się pytać, nie bójcie się prosić o wyjaśnienia i nie bójcie się korzystać z pomocy, jeśli czegoś nie rozumiecie. To nie jest oznaka słabości, tylko rozsądku. Jeśli ten film był dla Was pomocny, zostawcie łapkę w górę, bo to pomaga dotrzeć do większej liczby seniorów, którzy mogą potrzebować tych informacji. Subskrybujcie kanał, jeśli chcecie być na bieżąco z takimi tematami i pamiętajcie, że im więcej wiemy, tym spokojniej możemy spać. Dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnym materiale. Dziękuję Wam z całego serca za to, że poświęciliście swój czas i obejrzeliście ten materiał do końca. Mam nadzieję, że informacje, które dziś usłyszeliście, pomogły Wam lepiej zrozumieć zmiany w ZUS-ie i dały choć odrobinę spokoju w tym, co często bywa niejasne i stresujące. Na kanale Polskie Wiadomości i Aktualizacje staram się mówić o ważnych sprawach w prosty, ludzki sposób, bez straszenia i bez zbędnego urzędowego języka, bo wiem, jak bardzo tego wszyscy potrzebujemy. Jeśli ten film okazał się dla Was pomocny, zostawcie proszę łapkę w górę. To naprawdę pomaga dotrzeć do innych osób, które mogą szukać takich informacji. Zachęcam Was też do subskrybowania kanału i włączenia powiadomień, dzięki czemu nie ominą Was kolejne aktualne wiadomości dotyczące emerytur, świadczeń i spraw, które mają realny wpływ na nasze codzienne życie. Każdy komentarz jest mile widziany, szczególnie jeśli macie pytania lub chcecie podzielić się własnym doświadczeniem. Wspólnie możemy się nawzajem wspierać i pomagać sobie lepiej odnaleźć się w tych zmianach. Pamiętajcie, że wiedza to spokój, a spokój jest dziś bezcenny. Dbajcie o siebie, o swoje zdrowie i o swój czas. Dziękuję, że jesteście częścią tej społeczności i do zobaczenia w kolejnym materiale na kanale Polskie Wiadomości i Aktualizacje.